Słuchaj, chodź tutaj, będziesz opowiadał, co robisz w nim dobrze, tak? Ja tylko odpalę dźwięk. Odpalam dźwięk. Czołem. Cześć, tutaj Maciek z bloga Arabean kropka p l. Ponownie witamy Was z Zabaru w browarze Stu Mostów. Jest ze mną Damian, Damian Durda z Poznania, a właściwie już z Berlina, e, którego widzieliście na poprzednim filmie. Damian dzisiaj sędziuje we wrocławskich przelewkach, ale co ciekawe, mówiłem o Berlinie nie bez powodu, ponieważ od niedawna e, ten oto koleżka pracuje w berlińskiej Bonanzie, jednej z najbardziej znanych e, nie tylko niemieckich, ale w ogóle europejskich palarni. No i jest takim naszym produktem eksportowym, dlatego bardzo się cieszymy, że przyjeżdża i przywozi nam dobre kawki. Powiedz, jakie są w ogóle twoje zadania? Znaczy, co robisz w Bonanzie?
A, zajmuję się szkoleniami teraz. E, byłem odpowiedzialny za e, wszystkie techniczne sprawy w kawiarni.
Mhm.
E, mam tu na myśli organizację dwóch e, systemów filtracyjnych e, odwróconej osmozy, ustawianie ekstrakcji, wymianę sprzętu e, techniczne.
Okej, osmozy, te sprawy, jasne. No czyli generalnie bawisz się po prostu w postawienie wszystkiego na nogi, zrobienie standardów, trzymanie wszystkich po prostu w ryzach, tak?
Tak, dokładnie tak, dokładnie tak. Dokładnie tak. Jakby od y, miesiąca spędzam teraz czas y, w takim dużym y, dla nas projekcie e, w hotelu Soho House.
Okej.
E, Stworzyliśmy im całą standaryzację. e, Jako e, pierwsi weszliśmy z zapleczem specialty coffee, więc e, cała kawiarnia
Czyli pierwszy hotel w ogóle z dobrą kawą, słuchajcie, to jest niesłychane, dlatego że musicie wiedzieć, że w hotelach, nieważne ile one miałyby gwiazdek, zawsze jest badziewna kawa, nie?
nie ma dobrej kawy.
I to jest taka reguła, jest, że im lepszy hotel, tym gorsza kawa, więc może w ogóle <laughs> tak jest. E, więc może wreszcie będzie się można napić jakiegoś specialty w Berlinie i może to będzie jakaś taka, wiecie, e, dobra droga, którą e, kolejne hotele czy gdzieś inne tego typu przybytki będą podążać. A powiedz, co z paleniem kawy? Wszyscy bariści są ciekawi. Czy Durda pali kawę w Bonanzie?
Aha.
Czy on już pali tą kawę?
Dur, Durda, Durda jeszcze nie pali kawy w Bonanzie.
Jeszcze nie?
E, Durda eksplor, e, eksploruje na razie sampler i, i próbki, i wącha
Okej. Sampler, czyli mały piecyk do palenia kawy na małe stu do dwustu gramowe próbki.
i sprawdza e, poziomy gęstości i wilgotności ziaren. E, ma wpływ na profilowanie kaw, e, e, które są obecnie, więc zmieniamy wszystkie profile. E, a od lutego staję przy dużym probacie. Od, od lutego.
No, czyli, czyli przy dużym piecu, czyli wreszcie będziecie się mogli napić niemieckiej kawy z polskim akcentem z Berlina, z Bonanzy, słuchajcie.
Z polskim charakterem.
No, to wysyłaj, wysyłaj, czekamy na tę Gwatemalę obiecane z Bonanzy. To była jedna z lepszych kaw w tym roku i coś nie ma tej Gwatemali. Kiedy ona będzie i czy w ogóle?
Kolumbia.
Nie, Gwatemala El Inierto, dobra kawa to była.
Elinierto. Już nie będzie Elinierto, skończył się ten lot, ale mamy coś jeszcze bardziej wyjątkowego.
No,
Jest to Kolumbia sto osiemdziesiąt dwa kilo e, z bezpośredniego handlu, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt metrów.
no, no.
E, bardzo fajny miks warietali Katury i Yellow Catuai.
No to super, no.
Bardzo e, soczysta owocowość jest w Polsce w mojej e, torbie, więc
Dobra, będzie w Polsce? Jest w mojej torbie? A dlaczego nie jest w mojej torbie jeszcze?
w twojej będzie.
A, no ja myślę.
W twojej będzie.
E, a powiedz tak teraz, jak masz jakby, wiesz, punkt odniesienia w stosunku do tego, co robiłeś w Polsce, w Poznaniu i w całym kraju przez wiele lat i w stosunku do tego, co robisz teraz w Berlinie. Jak wyglądają rynki specialty coffee w porównaniu Polska, Niemcy? Jak, czy jest duża różnica, czy jest przeskok, czy mielicie więcej kawy, czy ludzie są bardziej świadomi, czy generalnie jest lepiej tam niż tu? Jak to wygląda?
Znaczy, to jest bardzo złożone pytanie i nie mogę powiedzieć, że jest lepiej.
No.
E, Pierwsze spostrzeżenie, które, które przychodzi mi na myśl, to spożycie kawy. Sprzedajemy bardzo dużo kawy w paczkach do domu. Sprzedajemy bardzo dużo e, kawy w espresso.
Czyli ludzie mielą w domu, w sensie parzą w domu kawę.
Jest mnóstwo urządzeń, które, które mogą, e, w których możesz zaparzyć kawę w domu i kawy naprawdę są pite w domu.
No.
Ale co chciałem powiedzieć, to że ludzie piją bardzo dużo kawy. Każda, prze, każda przerwa na lunch, każda przerwa na obiad, e, e, przed pracą, po pracy.
Piją, piją kawę, no.
Ludzie pracują w kawiarni, e, przynosząc swoje komputery, więc zużycie kawy jest e, wielokrotnie wyższe.
Czyli generalnie można powiedzieć, że jakby mieli się, mieli się. E, no właśnie, a jak teraz jakby widzisz rozwój rynku, jakby rozwój berliński, berlińskiego rynku czy niemieckiego rynku kawy specialty jest już kilka lat do przodu w stosunku do Polski. Jak myślisz, patrząc z tej perspektywy obecnej, czy w Polsce jest rokowanie i nadzieja na to, że to specialty również będzie tak wyglądało, że będzie się piło więcej kawy, że będziemy jej mielić więcej, że ludzie będą bardziej chętni, bardziej świadomi, czy wydaje ci się, że już osiągnęliśmy jakiś taki poziom, w którym może być ciężko zrobić progres?
Dopóki, dopóty robimy szkolenia, robimy, e, robimy warsztaty, cuppingi, e, tłumaczymy ludziom, jak ma wyglądać kawa i jak ją traktować. Myślę, że to wszystko będzie szło w dobrym kierunku. To dalej idzie w dobrym kierunku. I są obszary, który, w których mogę powiedzieć, że kawa e, segmentu specialty lepiej wygląda w Polsce, ale są też...
O, ciekawe, jakie na przykład? Co jest lepszego w Polsce niż w Berlinie, słuchajcie?
Mamy, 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 mamy więcej e, e, zapasjonowanych baristów, e, mamy jakąś taką większą otwartość, jesteśmy, e, jesteśmy bardziej tym podekscytowani i, i łatwiej dzielimy się wiedzą niż, niż nasi sąsiedzi.
Czyli jakby polski, polscy baryści są ze sobą bardziej zbratani, tak, niż, niż niemieccy.
Tak.
Tak? To jest ciekawe, no to spoko. Właśnie dzisiaj, słuchajcie, trzeba wiedzieć, że to jest najlepszy właśnie przykład na to, co powiedziałeś. Wszyscy, najlepsi i w ogóle cała śmietanka polskich baristów, ludzi kawy, nie tylko zajmujących się codzienną pracą za barem, ale ludzi, którzy tą kawę sprzedają, zajmują się sprzętem, wszystkim, co jest z kawą dookoła niej, a również e, związanym też z herbatą i piwem, są tutaj dzisiaj, nie? Pijemy sobie dobre wrocławskie piwo, pijemy dobre kawy, mamy okazję, żeby się spotkać. Są ludzie z Kołobrzegu, ze Szczecina, z Warszawy, z Krakowa, z Gliwic, z Berlina e, i zewsząd, z Poznania również, także jest naprawdę bardzo fajnie. No, no i my wracamy właśnie do tego, żeby cieszyć się tymi ostatnimi chwilami w tym roku takiego fajnego kawowo-herbaciano-piwnego spędu, e, a wy czekajcie na kolejne materiały z przelewek. Wszystkiego dobrego.
Mała errata, wracamy, za szybko zakończyłem. Damian się nie zdążył z wami pożegnać i było mu bardzo przykro, bardzo przykro.
Chciałem serdecznie podziękować za zaproszenie do wywiadu.
Mów do mikrofonu, mów do mikrofonu.
Chciałem serdecznie podziękować za zaproszenie i chciałem pozdrowić wszystkich wier-, wiernych, wiernych słuchaczy Radia Maryja.
Tak. Mamę, tatę, wujka.
E, Nie, dzięki serdeczne, Maciek, za zaproszenie i chciałem tylko powiedzieć, że jeżeli chcecie na bieżąco być e, na, w tym, co się dzieje u nas, u nas w kraju, śledźcie Arab, <laughs> arabin kropka p l.
To oglądajcie Fakty T V N. Oglądajcie, wszystkiego dobrego, cześć.
Cześć!
No i glans, dobra.
Samochodem czy na rowerze? No to jedno małe wypijesz. Jakbyś był na rowerze, to trzy, a później jedziemy na miasto.